Powiedz, opowiedz o naszym hotelu. Opowiedz, gdzie jest nasz hotel.
Nasz hotel to Centrum Spa.
Centrum Spa. To jest Centrum Spa, tu. Ten płotek gustowny, drewniano-srebrny, designerski, ciągnie się aż do naszego Conference Hotel, tam gdzie jest, tam gdzie tak mruga światełko intensywnie. E, okolica jest malownicza, a to taka. To jest jedynka, to nie nasz ten autobus. Jest ładna okolica. To jest tak w takim, to takim większym e, apartamentowcu się mieści ten hotel. Mamy nawet ulotkę, na ulotce jest, stoi, że mają centrum konferencyjne. O, tu jest wszystko, coffee bar, trzy posiłki dziennie. Zobacz, basen. Widziałeś basen? Zobacz, jest basen. Sześcioosobowy. Sauna. Bimanual. Bimanual massage.
Manual, no tak.
Bimanual to znaczy dwuręczny? V I P Tours, to my właśnie na takie jesteśmy. Marriage, wedding i wedding tours, czyli wiadomo. Po prostu, o, a to nie wykluczam, że to jest nasz pokój właśnie, to tutaj, nie?
Premium.
Albo ten nawet, te, też może być nasz premium.
No, wygląda na nasz premium.
I taki, ok-, taki okolicznych mamy premium. Są dwa przystanki, jest V I P, jest pospólstwa, pospólny. Tak nie zimno. Tak, powiedz, czemu ci zimno? Bo ile tu mają stopni?
dwanaście.
dwanaście stopni!
A w Batumi było...
Dwa, dwanaście stopni! Ne-
W Batumi było dwadzieścia jeden.
dwadzieścia jeden. Sredem. No, jedzie jakiś, ale to nie nasz, chociaż też duży żółty. To jest średni żółty w zasadzie, marszrutka. Dobra, kończę. E, jesteśmy, no, my jesteśmy cały czas w Tbilisi, no. Musimy przejść przez ulicę <clears throat> w Tbilisi. Jak się przez ulicę przechodzi w Tbilisi? Pokazuję i objaśniam. Przez ulicę w Tbilisi przechodzi się tak. Po pierwsze etapami. Te białe linie to są nasze domki. Podchodzi się do domku i się czeka. Jak można przejść dalej, to się idzie dalej. Tu na przykład cyk, cyk, cyk. I teraz tak, za Mercedesem do domku. Nie, tam jest taksówka. Jeszcze czekamy. No potok aut. Tak? Tutaj może ktoś inny. O, czekaj.
Chodź teraz.
Teraz do domku.
Teraz.
Idziemy dalej. O, dwa, za, dwa naraz, dwie bazy. Teraz stoimy tak, że nam domek zaraz rozkurwi. <laughs> Przepraszam. Lecimy, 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 lecimy. Lecimy, gra. Success!
Dokonaliśmy, dokonaliśmy niemożliwego, no a jeśli niemożliwego, przynajmniej bardzo trudnego. Znaleźliśmy w tej dziczy azjatyckiej Grand Hotel dawny, którego oczywiście tu już setki lat nie ma. Jakimś cudem na czterokilometrowej ulicy znaleźliśmy ten jeden budynek, który już w tym budynku od dawna nie jest, którego w ogóle nikt nie zna, bo wszyscy nas gdzie indziej kierowali, ale się udało. To jest Dagna. Przycupnęła tutaj. A to jest główny bohater dzisiejszego dnia. Nie Lennon, tylko tu. Owa tablica, która mówi, że w tym oto budynku, dawnym hotelu Grand, norweska autorka, czyli pisarka Dagna Juel, i są daty jej życia, czyli osiemset sześćdziesiąt siedem tysięcy dziewięćset jeden, zginęła w tragicznych okolicznościach. Konkretnie rzecz biorąc, została zastrzelona.
piątego czerwca tysiąc dziewięćset pierwszego roku.
No i proszę bardzo. E, a to jest, a to nie jest, nie, nie wiem.
To trochę wygląda jak Stachu, taki demoniczny.
No właśnie, prawda? Lekko tak wygląda. Ale może już dopisujemy.
Ale znaleźliśmy.
Ale jaki foks, nie? Facet nam pokazał zupełnie gdzie indziej. I to jest, aha, a w ogóle jesteśmy w takiej dzielnicy antykwariatów i staroci. No i stąd to, co tu się tutaj trochę dzieje.